Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was z nowego, starego garażu, czyli garażu po aktualizacji 1.14. Aktualizacja, która weszła, pozmieniała sporo rzeczy, wprowadziła kilka nowych elementów, wydaje mi się, że może być dosyć interesująca. Pytanie, jak to zmieni się, jak to przełoży się na rozgrywkę? Czy będzie nam się grało lepiej, czy będzie nam się grało tak samo? No to wszystko dopiero wyjdzie tak naprawdę w praniu. Zanim przejdziemy, słuchajcie, do takich najważniejszych rzeczy opisanych przez Wargaming w tej aktualizacji, które zostały zmienione albo wprowadzone na nowe, pokażę Wam kilka, które na pewno musicie w garażu sobie uruchomić bądź zobaczyć i mieć świadomość, że one tu się pojawiły. Pierwsza sprawa, tutaj w prawym górnym rogu, zobaczcie, jest coś takiego jak ulepszenie polowe. W momencie, kiedy sobie wybierzecie czołg, sobie to klikniecie, macie taką możliwość odblokowywania jakby kolejnych poziomów i tutaj wyboru modyfikacji swojego pojazdu. Jeśli chodzi o ósemki, zobaczcie, tutaj modyfikacja siódmego poziomu i ósmego nie jest dostępna. Te modyfikacje są dostępne dopiero od dziewiątego, no i 10. poziomu. Modyfikacje wpływają pozytywnie na jedne elementy, na drugie jednocześnie negatywnie. Tutaj na przykład pierwszy z brzegu przykład, na przykład przykład z brzegu. <laughs> Mamy lekkie zawieszenie, daje nam to plus 5% do prędkości obrotu kadłuba, plus 10% do wytrzymałości zawieszenia, ale jednocześnie minus 7% do utrzymania prędkości przy jeździe w każdym terenie. Minus 7% do utrzymania prędkości przy jazdzie w każdym terenie, więc tu trzeba zastanowić się, na czym bardziej nam zależy, tak? Bo każdy element będzie wpływał pozytywnie na jedną cechę, ale też negatywnie na inne. Dobra, jeśli chodzi o to, to już tutaj Wam pokazałem. Teraz kolejna rzecz, wiadomo, najważniejsza. Pojawiły się czołgi ciężkie w drzewku czechosłowackim. Zaczynamy od siódemki, czyli szósteczką trzeba trochę nagrać doświadczenia, przynajmniej tutaj te ponad 56 tysięcy. Wtedy odkrywamy sobie siódemkę i mamy otwartą drogę do kolejnych pojazdów aż do 10. poziomu. Co, słuchajcie, jedna ważna rzecz, to myślę, że trzeba będzie na pewno się nad tym zastanowić i zobaczyć, sprawdzić w boju, jak to będzie wyglądało, bo są wprowadzone dwa rodzaje dział. Jedno takie strzelające cyklicznie, tak, czyli jeden strzał, czekamy na przeładowanie, drugi strzał, ale są też działa magazynkowe, dwupociskowe. Tylko że problem jest taki, że te magazynkowe mają dużo gorsze parametry. Tutaj zobaczcie, mamy ósemkę i porównujemy dwa działa.
Uszkodzenia są takie same, penetracja jest taka sama, tutaj nie ma problemu, ale zobaczcie, jeśli chodzi o uszkodzenia na minutę. Działo magazynkowe niecałe 1400, działo standardowe strzelające po jednym pocisku ponad 1900. Celność, działo magazynkowe 0,44, słabizna. Działo standardowe 0,35. Czas celowania, magazynek 2,9, normalne działo 2,3. Także moim zdaniem, słuchajcie, to są naprawdę duże różnice w parametrach tych dział i tu trzeba będzie sobie zobaczyć chyba w praktyce, co nam lepiej pasuje, czym nam się lepiej gra i co możemy lepiej wykorzystać. Na dziewiątce, na dziesiątce, słuchajcie, jest dokładnie to samo. Zobaczcie, tutaj jeśli chodzi o celność na 100 metrów, działo magazynkowe na dziewiątce 0,43, na zwykłe działo strzelające co jeden pocisk 0,4. Czas ładowania, znaczy czas celowania tutaj akurat jest ten sam, więc ok. Ale zobaczcie, DPM na dziale magazynkowym 1530, a na dziale takim standardowym 2031. Moim zdaniem spora, spora różnica. Na dziesiątce też, słuchajcie, mamy dwa działa, więc będzie też możliwość sobie wybrania, które tutaj z tych dział nas bardziej interesuje. No i tutaj mamy też zbliżony, powiedzmy, DPM, ale mimo wszystko korzyść jest przy takim dziale standardowym. Natomiast zobaczcie, celność na 100 metrów, magazynek 0,38, standard 0,35. Czas celowania, magazynek 2,7, zwykły 2,3. Także tu w zależności od tego, jaki gracz to preferuje, każdy będzie musiał wybrać sobie swoje, pod siebie tak naprawdę swoje działo i zobaczyć, jak się tym czołgiem będzie grało wtedy. Dobra, zobaczmy, co mamy jeszcze dodatkowo. Tutaj zobaczcie, w trybach bitew pojawiło nam się coś takiego jak topografia. I jest to po prostu takie trochę szkolenie dla graczy, którzy dopiero rozpoczynają grę z World of Tanks, którzy do końca jeszcze tej gry nie poznali. Tutaj mamy przygotowane mapki, przygotowane scenariusze i po wyborze konkretnej mapy mamy 4 scenariusze do rozegrania. Oczywiście zdobywamy jakieś nagrody i tak naprawdę realizujemy to, co mamy zaprogramowane w systemie, czyli nam pokazuje, gdzie mamy jechać, gdzie się ustawić, gdzie strzelać i w ten sposób walczymy z botami. Nie walczymy z prawdziwymi przeciwnikami, walczymy z botami, ale to jest o tyle fajne, że wszyscy, którzy początkujący są w grze World of Tanks, będą mogli poznać główne trasy ataków, główne punkty ostrzałów. Będą mogli zobaczyć, jak się gra też różnymi czołgami, więc wydaje mi się, że akurat to jest bardzo fajne. No i też fajne jest to, że wprowadzono dodatkowe nagrody, bo to będzie też zachęcało do tego, żeby przy okazji zdobyć sobie właśnie jakieś tam dodatkowe bonusiki. Ja podejrzewam, że sam też te scenariusze wszystkie rozegram, żeby chociażby właśnie te nagrody pościągać. Także tak wygląda, słuchajcie, topografia. Tutaj sobie wróćmy jeszcze. A jeszcze jedną rzecz chciałem Wam pokazać. Linia frontu będzie dostępna, będzie można oczywiście linię frontu rozgrywać. Zaczyna się ona za 4 dni, czyli dokładnie 16, żebym Wam nie skłamał, tak jest, 16 sierpnia, więc od 16 sierpnia będziecie mogli grać w linię frontu. I tutaj pamiętajcie, była zmiana, mogą grać również dziewiątki. No, co do systemu zarabiania, to już pewnie filmiki oglądaliście, że niestety uległo to mega pogorszeniu i może się okazać, że wprowadzając dziewiątki i wymuszając grę dziewiątkami jakby na pewnym etapie linii frontu, niestety niektórzy gracze będą wychodzili na minus i to może być dosyć bolesne, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. To, co jeszcze, słuchajcie, ważne w ustawieniach, jak sobie wejdziecie, to macie tutaj na dole jeszcze coś takiego jak przełączanie konfiguracji na ekranie ładowania. Zaznaczcie sobie ten przycisk. To jest nowa rzecz, która się pojawiła w World of Tanks. Generalnie chodzi o to, że w momencie, kiedy będziecie wchodzili do bitwy, będziecie czekali na bitwę, będziecie mogli sobie wybrać pomiędzy dwoma wariantami wyposażenia waszego pojazdu. Jest to o tyle fajne i o tyle przydatne, że grając na mapach otwartych wybieramy trochę inne wyposażenie, a na mapach zamkniętych trochę inne. I w zależności od tego, jaką mapę będziecie mieli wylosowaną, będziecie to widzieli, na jakiej mapie będziecie grali, będziecie mogli sobie wybrać jeden bądź drugi zestaw do waszego pojazdu i wtedy będziecie mogli lepiej go wykorzystać na konkretnej mapce. Także to jest moim zdaniem całkiem fajne. Tutaj jeszcze jest coś takiego jak centrum szkoleniowe. Ja prawdę mówiąc nie wiem, czy to było wcześniej, czy nie. Trudno mi do tego się odnieść. Natomiast no, pojawiło mi się to jako nowy element i to jest też dosyć fajna rzecz dla osób, które rozpoczęły grę w World of Tanks. Dlatego, że tutaj mogą, słuchajcie, znaleźć podstawowe informacje dotyczące właśnie samej jakby mechaniki gry, tak? Zobaczcie, ja tutaj wybrałem sobie pojazd gracza i mam w bardzo ładny sposób, taki na zasadzie takiej karty, pokazane, jak wygląda sterowanie pojazdem. Mam informacje na temat modułów, mam informacje na temat amunicji, mam informacje na temat materiałów eksploatacyjnych.
Także no, wyposażenie, tak, na co wpływa. Także wydaje mi się, że jeżeli tego nie było, no to jak najbardziej duży plusik, bo to jest coś dla mnie bardzo fajnego, co na pewno wszystkim graczom, którzy dopiero rozpoczynają zabawę, ułatwi jakby wejście w świat World of Tanks i poznanie samej gry od początku. Tutaj na przykład jest informacja, zobaczcie, o trybach bitew, tak? Mamy bitwy losowe i tutaj jest informacja właśnie na jakich poziomach, jak wygląda mniej więcej przebieg rozgrywki. Tutaj mamy informację o natarciu, tu mamy bitwę spotkaniową, także wszystkie takie podstawowe, słuchajcie, fajne informacje zostały zebrane tutaj w tym centrum szkoleniowym. Tu na przykład jest jeszcze też podstawa atakowania, tak? Czyli mamy informacje o celności działa, o rozrzucie, jak to mniej więcej, gdzie mniej więcej strzelać, tak? Że może być gdzieś w ogóle nietrafione, gdzieś może być rykoszet, gdzieś może być zadane uszkodzenie. Także słuchajcie, no naprawdę moim zdaniem bardzo cenne informacje, a do tego przedstawione naprawdę w mega czytelny sposób, bardzo fajnie w formie takich właśnie wizualizacji takich kart. To mi się bardzo, bardzo podoba, także jeśli to jest coś nowego, to za to też duży plus, bo prawdę mówiąc nie słyszałem, żeby ktoś o tym wcześniej wspominał, więc być może to było, ale nie zwróciłem uwagi na to, nie dam sobie głowy uciąć. W każdym razie to mi się bardzo spodobało. Dobra, słuchajcie, teraz jeszcze wróćmy do jednej rzeczy. Tutaj chciałem Wam oczywiście na stronie World of Tanks przekazać informację, że jest filmik, który mówi na temat aktualizacji 1.14. Dosyć szczegółowo. Tutaj po lewej stronie macie też możliwość przełączania się od razu do tak jakby tematu, który został zmieniony bądź wprowadzony w ramach tej aktualizacji. No i oczywiście tutaj wiadomo, tak, czołgi ciężkie czechosłowackie. Misje zwiadowcze to coś, co miało wejść, ale jak na razie nie weszło. Przez chwileczkę można było sobie w to pograć jakieś tam, nie wiem, 2-3 tygodnie temu chyba. Tryb bardzo fajny, moim zdaniem dosyć ciekawy pomysł, polegający na testowaniu nowych map. Gracze tam próbowali swoich sił właśnie na nowych mapach, potem mogli zgłaszać jakieś swoje uwagi do tych map, no i oczywiście tam przy okazji chyba też coś można było zdobyć, jakieś bonusiki. Rebalans pojazdów premium to jest też bardzo fajna rzecz, która została teraz wprowadzona i ja wiem, że wiele osób powie, że a tam niektóre czołgi to tam dostały tam minimalne buffy i w ogóle bez sensu i tak dalej, ale wydaje mi się, że jakakolwiek zmiana na plus, czy to w pancerzu, czy to w penetracji, czy to w mobilności, celowaniu, zawsze poprawia charakterystykę Dobrym przykładem, słuchajcie, tutaj może być IS-6, który naprawdę to czołg, który domagał się buffa od X <laughs> lat, od niepamiętnych czasów można by rzec. A mimo tego, że tego buffa nie miał, to mimo wszystko można było rozgrywać fajne bitwy. I nawet teraz, jeżeli ten buff nie jest jakiś super wielki, to uważam, że nawet 10% przy penetracji, czy tam 10 mm, które on tam chyba dostał, jakieś zmiany w mobilności i tak dalej, na pewno wpłyną pozytywnie na rozgrywkę tym pojazdem. A czołgów, słuchajcie, które dostały buffa, jest całkiem sporo, bo mamy T34, mamy tego AMX-a CDC, właśnie KW5, ISA 6, 112, WZ 111, Alpine Tigera, T34-3, M48A2, Raumpanzera, M46 Pattona KR, T95E2 i 59 Pattona, także całkiem sporo czołgów. I tak jak mówię, dla mnie nawet delikatne buffy już są na plus, bo do tej pory na przykład T34 nie wiem, czy ktokolwiek miał ochotę grać. Teraz po troszkę zmodyfikowaniu niektórych elementów może okazać się, że do T34 wrócimy. No oczywiście, jeżeli się okaże, że te buffy faktycznie są za małe, no to będzie trochę lipa, no ale myślę, że wszystko, co jest na plus, no to trzeba liczyć na plus. Chciałem tutaj jeszcze zerknąć, czy będzie jakieś takie jakaś taka tabelaryczna zmiana, ale chyba nie będę się tutaj w to zagłębiał. Dobra, kolejna rzecz to oczywiście zmiany w misjach osobistych dla Arty. Wiadomo, zmieniły się pociski. Arta teraz zupełnie inaczej wygląda, zupełnie inaczej się Artą gra. W związku z tym trzeba też było dostosować misje osobiste, to jest dla mnie jakby naturalna rzecz. Ulepszenia polowe, no to już tam pokazywałem, to są właśnie te moduły, które możemy sobie do czołgu dobierać. Pojawia się nowa mapa, bezpieczna przystań. Znaczy nowa, no mapa, która została troszkę zmodyfikowana, ona kiedyś już była w World of Tanks, w tej chwili została z powrotem wprowadzona. Myślę, że to będzie o tyle fajne, że jakieś nowe miejsca, no czy w ogóle urozmaicenie pod kątem mapek, tak? Zawsze nowe mapki to jest rzecz fajna i mile widziana. Topografia, no to co mówiłem, będzie możliwość tak odbywania jakby treningu na różnych mapkach i realizacji scenariuszy. Tu oczywiście mamy rocznicę, informacje o dołączeniu do rocznicy i świętowania 11 wspaniałych lat World of Tanks i tak dalej, i tak dalej. No i na końcu informacja jeszcze o linii frontu, która powraca. No dobra, słuchajcie, tak wygląda w skrócie przedstawienie tej aktualizacji 1.14, takich podstawowych zmian, które ona wprowadziła, ale mam dla Was jeszcze też niespodziankę, mianowicie ten pojazd, który tutaj się kręcił w garażu, on nie jest drzewkowy, pewnie niektórzy z Was wiedzą, co to jest. Skoda T56, ósemka, czołg ciężki. Jest to czołg premium, został wprowadzony właśnie wraz z aktualizacją 1.14. Można go nabyć. Czołg, który muszę przetestować, muszę rozegrać parę bitew i pokażę Wam te bitewki, także kolejne filmiki będą związane z czołgiem T56. Czołg, który ma swoje plusy, ale ma też i minusy. Zobaczcie, DPM ponad 2000, no to jest ok. Uszkodzenia na strzał 460 to jest mega. Pamiętajcie, że to jest magazynek, dwa pociski w magazynku. Strzelamy co między pociskami 3,5 sekundy, także dla mnie rewelacja. Trochę kiepsko wygląda penetracja na pocisku podstawowym. Na pocisku goldowym mamy 248, więc to już jest lepiej. No i mamy też fajne HE-ki, które strzelają po średnio 640. Czyli mając przed sobą czołg lekki albo kiepsko opancerzony, lekko opancerzony, no praktycznie wysyłamy mu dwie pechy, no i podejrzewam, że ponad 1000 uszkodzeń, no to raczej większość czołgów 6-7 poziomu po prostu będzie schodziła. Jeśli chodzi o przepraszam, chciałem powiedzieć dispersion. Jeśli chodzi o celność na 100 metrów, to jest kiepsko. To jest 0,4 i to nie ukrywajmy, nie będzie fajny parametr. Czas celowania 2,88 to jest nieźle. Ja uważam, że to już jest całkiem, całkiem. Do przodu 35, czyli to nie jest demon prędkości. Jeśli chodzi o opuszczanie działa 8 stopni, to jest całkiem dobry parametr. Myślę, że tutaj będzie można już trochę za jakichś delikatnych góreczek sobie postrzelać. 370 metrów zasięgu widzenia, 1500 punktów HP. No i pancerz. Pancerz kadłuba, no nie ukrywajmy, tak, no od przodu 100 mm, no to nie jest jakoś tam super. Na wieży w najtwardszym miejscu 220. Ale zobaczmy, słuchajcie, jak ten pancerz wygląda na żywo. Tak, nie, najpierw kolizyjnie, może tak. Najpierw kolizyjnie. Dobra, tu na górnej płycie mamy 100 mm, na dolnej 85. Tak zbudowana jest wieża. Garnek jest dosyć duży. Zobaczcie, że tutaj jeszcze są dodatkowe wizjery.
I tutaj mamy też przerwę między jarzmem działa, a tutaj tymi dodatkowymi osłonami. I to też stanowi tak zwanego weak spota, czyli takie słabe miejsce. W pancerzu na żywo doskonale to widać. Zobaczcie, wieża cała ogólnie fajnie opancerzona, natomiast tutaj właśnie jest możliwość wbijania się. Oczywiście garnek dosyć duży, powiedziałbym właściwie nawet nie dosyć, no garnek duży, więc będzie łatwo go trafić i łatwo przebić. Oczywiście dolna, górna płyta też do przebicia, więc raczej trzeba tutaj kombinować z wieżą, ustawiać się na wieżę, ale zobaczcie, że jeśli chodzi o boki, one są w takiej formie jakby wanienki trochę. Tutaj jest taki to zaokrąglony jest ten bok. I to jest o tyle dobre, że możemy, słuchajcie, pokusić się o delikatne wystawianie boczków i wtedy mając możliwość jeszcze, niech się tu ustawię jakoś sensownie, o tak jakoś, schowania powiedzmy tego garnka gdzieś tam za rogiem budynku, no to słuchajcie, jest szansa na to, że nie będziemy tutaj przebijani. Jeśli tutaj będziemy w miarę sensownie wyjeżdżali bokiem, no to jest szansa na rykoszety. Oczywiście nie możemy za bardzo się kątować, nie można też za bardzo wyjechać, bo wtedy pokażemy tutaj te płyty, ale zobaczcie, że no, jakaś szansa delikatna na takie właśnie side scrapowanie to jest. No, trzeba chować garnek, wiadomo, bo tutaj może być różnie. No dobra, słuchajcie, z mojej strony myślę, że to już chyba wszystkie informacje. Także ten czołg będzie bohaterem kolejnego filmiku. Zobaczymy, jak się uda mi rozegrać kilka bitew, jak to się będzie sprawdzało na polu walki, na co już Was zapraszam. Zobaczcie, tu jest właśnie ten weak spot. To tak ad hoc. Ok, z mojej strony, słuchajcie, to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!